Witajcie kochani, to jest Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty trzeci, czyli ten rozdział, gdzie Jezus bardzo mocno krytykuje nauczycieli pisma i faryzeuszów. I tutaj Jezus podaje tę piękną zasadę, jak postępować w stosunku do niektórych przywódców religijnych i trzeba przyznać, do dzisiaj jest to aktualne. Róbcie więc wszystko i zachowujcie, czego was uczą, ale nie naśladujcie ich uczynków, bo mówią, ale nie czynią. Ja, ale wstyd. <laughs> Być tak podsumowany przez Jezusa. Wiążą wielkie ciężary i obarczają nimi ludzi, a sami palcem nie chcą ich ruszyć. I tutaj przypomnę, chcemy, czytając Nowy Testament, przede wszystkim odnosić te wszystkie fragmenty do siebie. Ja też ulegam czasem tym komentarzom wszystkim biblijnym, które się skupiają na tym, wiecie, co miał autor na myśli w tamtym czasie. No i to jest, wiecie, o prawie mojżeszowym, o nauczycielach pisma, o faryzeuszach. Dzisiaj nas nie interesuje za bardzo to pierwsze, ani drugie, ani trzecie, już jest to całkowicie nieaktualne, można by powiedzieć. Dlatego musimy się dokopać do tej warstwy moralnej, ponadczasowej, która jest dla nas aktualna i zawsze będzie. Coś złego jest w tych nauczycielach pisma i faryzeuszach, co może się w nas też objawić i trzeba z tym walczyć, trzeba na to uważać. I mówię o tym już tutaj, no bo od samego początku trzeba tak myśleć. Zobaczcie, czy my czasami nie jesteśmy takimi ludźmi? Ja należę do tych, którzy mają takie nauczanie bardziej radykalne, prawda? To może być mój problem. Ja mogę tutaj wpaść w taką pułapkę, że głoszę w ten sposób, że trzeba być radykalnym, ale na przykład sam w swoim życiu codziennym nie jestem wcale taki, jak twierdzę, że, że trzeba być. To jest taka pułapka, w którą ja realnie mogę wpaść, nie? Dlatego muszę pamiętać, żeby to, jaki jestem dla siebie, wyrozumiały, żeby być takim samym wyrozumiałym dla innych. Bo tutaj widać, że ci faryzeusze nie byli tacy, tutaj był rozdźwięk. Wiążą wielkie ciężary i obarczają nimi ludzi, a sami palcem nie chcą ich ruszyć. I potem Jezus powie, że oni są jak groby pobielane, że z zewnątrz wszystko jest niby w porządku, czyściutko, ale w środku są pełni zgnilizny. I musimy się siebie zapytać, czy ja przypadkiem nie jestem taki, że na zewnątrz ludziom sprzedaję jakąś wersję siebie. Zobaczcie, jakie to jest aktualne przy tych wszystkich Facebookach, Instagramach. O tym się dzisiaj mówi, że my robimy taką reklamę, pokazujemy tylko szczęśliwe strony naszego życia, przez co jeśli przeglądamy posty innych, to też wpadamy w pułapkę: orety, moje życie jest takie tragiczne w porównaniu do życia tych wszystkich ludzi, a oni przecież robią to samo co ja, czyli pokazują tylko dobre strony swojego życia. Nie, więc znowu pułapka. I temat, jak powiedziałem, aktualny. Czy nie wybielam swojego wizerunku?
Oczywiście nie chodzi o to, żeby epatować teraz, tak, swoimi grzechami, opowiadać o swoich ciągłych zmaganiach z grzechem, bo to też jest skrajność, w którą dzisiaj wpadło wielu ludzi w kościele. Wielu ludzi ma wieczny kryzys wiary czy moralności, nie potrafią sobie z tym poradzić. I tu znowu, chcąc nie chcąc, wchodzi ten temat błogosławienia wszystkich i włączania wszystkich do kościoła, bez względu na wszystko, no bo bycie świętym jest trudne, nie? I nie wszyscy są w stanie się na to zdobyć. I to jest jedna skrajność, a dzisiaj mówimy o tej drugiej skrajności, że można obarczać ludzi ciężarami, z którymi sami nie mamy wiele wspólnego, tak? Wszystko czynią po to, aby ich ludzie widzieli. Rozszerzają filakterie, wydłużają frędzle, lubią pierwsze miejsca przy stole i pierwsze krzesła w synagogach, pozdrowienia na rynkach i to, że ich ludzie nazywają rabbi. Trochę już o tym mówiliśmy, nie? W tym odcinku, czy ja się modlę na pokaz, więc nie będę się powtarzał. Tutaj nie chodzi o to, że złe jest noszenie filakterii, bo przecież Bóg powiedział, żeby je nosić, a przynajmniej Żydzi tak dosłownie wypełniali jeden werset, tak, z Tory, bo Bóg powiedział, żeby to jego słowo, jego przykazanie, żeby sobie na ramieniu i na czole, żeby sobie umieścić i oni naprawdę to robili, co jest w ogóle piękne, ale oni to wszystko czynią po to, aby ich ludzie widzieli i to jest cały problem. Ta intencja serca. Bo w ogóle jednocześnie, może sobie przypomnimy taki fragment, Paweł pisze do Tymoteusza: staraj się o to z całkowitym oddaniem, aby twój postęp był dla wszystkich widoczny. O! Nieźle, co? I teraz jak to pogodzić z tym fragmentem, że oni tu na pokaz czynią to, aby ich ludzie widzieli. No, widzicie. Więc trzeba znaleźć jakiś złoty środek, oczyścić motywację serca. Bo to jest też ciekawe, że Żydzi rozróżniali łapówkę od takiego podarku, darowizny, który ma jakby polepszyć relacje, rozładować trochę napięcie. Oni rozróżniali te dwie rzeczy, to jest bardzo ciekawe. I u nas też chyba funkcjonuje coś takiego, tak, że, że coś się da lekarzowi, zwłaszcza jak się da po fakcie, że jakąś operację wspaniale zrobił, to się przynosi jakąś kawę, czy czekoladki, czy cokolwiek. Hania też jest tego świadkiem, moja żona jako pracownik medyczny. No i nie widzimy w tym łapówki, zwłaszcza że to jest po fakcie, nie? A Żydzi chyba byli tutaj jeszcze bardziej, <laughs> jeszcze bardziej to było jakoś zniuansowane. W każdym razie rozróżniali te dwie rzeczy i tak samo jest złe robienie rzeczy dobrych, aby ludzie je widzieli, i też jest dobre robienie dobrych rzeczy, <laughs> Aby ludzie je widzieli, tak? Staranie się o to z całkowitym oddaniem, aby postęp nasz był dla wszystkich widoczny. To jest w ogóle niesamowity fragment. Więc chodzi głównie o tą intencję serca, tak? Oni, oni uwielbiają, lubią pierwsze miejsca przy stole, pierwsze krzesła w synagogach, pozdrowienia na rynkach i to, że ich ludzie nazywają rabbi, czyli nauczycielu. Lecz wy nie nazywajcie się rabbi, bo macie tylko jednego nauczyciela, wy wszyscy braćmi jesteście. I nikogo na ziemi nie nazywajcie ojcem, bo macie tylko jednego ojca w niebie. Nie nazywajcie się też mistrzami, bo macie jednego tylko mistrza, Chrystusa. No i tutaj y, protestanci, tak, bardzo lubią wytykać katolikom, że my właśnie nazywamy zakonników ojcami albo papieża, tak, to już w ogóle ojcem świętym nazywamy. I wiecie, tutaj sprawa nie jest taka prosta. Z jednej strony Paweł pisze do Tymoteusza, że Tymoteusz jest jego dzieckiem, a Paweł go nawet w bólach rodził, więc to jest taki ojciec, no nawet nie jakiś adopcyjny, tylko <laughs> taki naprawdę rzeczywisty, tylko w sensie duchowym. I to nie jest tak, że Tymoteusz z własnej woli nazywa tak Pawła, tylko Paweł tak nazywa siebie. Ale z drugiej strony jest ten fragment, no i on coś oznacza, że mamy trochę z tymi tytułami honorowymi się uspokoić, że mamy uważać na nie. Owszem, mówimy ojcze do zakonników i mówimy na papieża Ojciec Święty, natomiast jednocześnie akurat mamy papieża, który w tej kwestii no, czyni dobre kroki w dobrą stronę, tak mi się wydaje, chociaż tutaj wielu katolików będzie się burzyć, że to właśnie źle, że Kościół jest obdarty teraz z tej swojej potężnej, wyniosłej majestatyczności, królewskości, tak, bo to jest Jan Paweł drugi, kiedy został wybrany na papieża, to w ten sposób wyszedł, a tak zrobił Benedykt szesnasty w momencie swojego wybrania, a tak zrobił papież Franciszek w momencie swojego wybrania. Nie wiem, czy pamiętacie tego starego mema, już taki klasyk, ale chciałem go przypomnieć, no bo to jest naprawdę duża różnica, nie? I to nie chodzi tylko o ten gest, <laughs> że ci pierwsi robili tak, a papież Franciszek tylko tak, cześć, <laughs> hi. Tylko chodzi o to, że on nie wziął, wiecie, tych, nie wiem nawet jak się to nazywa, no ale są to takie jakieś symboliczne szaty papieża, które mają taką symbolikę królewską, nie? Takiej, takiej władzy. A papież Franciszek pokazał się po prostu jako pierwszy z biskupów, biskup Rzymu, no więc ma białą sutannę, ale to wszystko, nie? I papież Franciszek też, jeśli się nie mylę, zniósł te tytuły honorowe, tak? Jak na przykład kanonik i jak proboszcz w jakiejś parafii miał wielkie zasługi, przysłużył się diecezji, no to dostawał taki tytuł honorowy od biskupa, że on jest kanonikiem. I nadal chodził w czarnej sutannie, ale już miał fioletowe guziki i na czapce fioletowy pompon. No, taki tytuł honorowy. Nic więcej nie wnoszący, tylko że on, wiecie, coś jak order jakby miał na piersi. I papież Franciszek to zniósł.
Także mi się wydaje, możecie się włączyć w jakąś dyskusję czy coś, natomiast mi się wydaje, że to jest właśnie dobry krok na podstawie tego fragmentu pisma. Nikogo na ziemi nie nazywajcie ojcem, macie tylko jednego ojca. Nie nazywajcie się też mistrzami, bo macie jednego tylko mistrza Chrystusa. Największy z was niech będzie waszym sługą. A kto się będzie wywyższał, będzie poniżony, a kto się będzie uniżał, ten będzie wywyższony. Ja nie wchodzę tutaj w, w dyskusję, nawet się nie domyślam, jakie by były argumenty, tak, bo pewnie ktoś by powiedział, no ale to, to, to nie jest tak, bo to chodzi o urząd, więc Bergoglio się może uniżać, ale urząd tego papieża, pierwszego biskupa to powinien być wyższy. Nie wiem, ja w ogóle mnie to nie interesuje, nie wchodzę w tę dyskusję. I zostawiając też papieża i protestantów i wszystkich innych, stwierdzam, my sami powinniśmy być pokorni, nie wywyższać się. Kto się będzie wywyższał, będzie poniżony, a kto się będzie uniżał, będzie wywyższony. I na marginesie taka śmieszna uwaga, nie nazywajcie się mistrzami. Nie wiem, czy wiecie, co znaczy z języka łacińskiego słowo magister, bo oznacza mistrz. Także uwaga, z tym by trzeba też coś zrobić, jeśli jedziemy tak po całości, że nie można się nazywać ojcem duchowym, ani nikogo innego nie można nazywać ojcem duchowym, no to nie możemy też się starać o tytuł magistra, no bo to starasz się o tytuł mistrza wtedy. I ciekawe, czy tu by ktoś argumentował z protestanckiej strony, że no ale są zmiany kulturowe, dzisiaj magister to raczej taki leśny głupek, <laughs> tak, bo bardzo łatwo jest o tytuł magistra. W każdym razie nie możemy się wywyższać, mamy się uniżać. Amen. To jest ciekawa wzmianka w wersecie piętnastym. Biada wam, nauczyciele pisma i faryzeusze obłudnicy, bo przemierzacie lądy i morza, aby pozyskać choć jednego prozelitę, a kiedy wam się to udaje, skazujecie go na piekło dwa razy częściej <laughs> niż siebie samych. Prozelita to jest poganin nawrócony na judaizm, tak? Który przyjął wiarę w Boga Jahwe, obrzezał się i tak dalej. I ten werset wskazuje, że w tamtych wiekach akurat judaizm był misyjny, że oni przemierzali lądy i morza, aby pozyskać choć jednego prozelitę. Nie? To, to nie jest charakterystyczne dla Żydów jakby w innych epokach historycznych, ale wtedy coś takiego było, co jest interesujące. No i mocno Jezus im mówi, biada wam ślepi przewodnicy, którzy mówicie, przysięga na świątynię nie ma znaczenia, ale przysięga na złoto świątynne obowiązuje. Nie, czy co wy wymyślacie za jakieś głupie rzeczy? Przecież głupi jesteście, ślepi. Co jest ważniejsze, złoto czy świątynia, która uświęca złoto? I mówicie, przysięga na ołtarz nie ma znaczenia, ale przysięga na ofiarę złożoną na ołtarzu obowiązuje. Ślepcy. Co jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? I tutaj w ogóle, na marginesie, to jest odniesienie do Księgi Wyjścia. Jest tutaj wyraźnie napisane, w ten sposób ten ołtarz stanie się przeświętym, tak? Jest poświęcenie ołtarza. Cokolwiek dotknie tego ołtarza, stanie się również święte. Więc znowu mamy uczonych w piśmie, którzy Wymyślają sobie jakieś dodatkowe przepisy i to prawo się rozrasta i rozrasta, a jest to tak naprawdę sprzeczne ze Słowem Bożym, tak? Z Torą. Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga i na ołtarz, i na wszystko, co na nim leży, i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze Jezus mówi, biada wam nauczyciele Pisma i faryzeusze obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty i kopru i z kminku, a zaniedbujecie to, co najważniejsze w prawie, sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. Tamto trzeba czynić, ale tego nie wolno zaniedbywać. Czyli pytanie do nas, czy my się nie skupiamy na jakichś sprawach powierzchownych? Czy nie wdajemy się wciągać w jakieś takie krucjaty modlitewne, które są bardzo wymagające i przez to zaniedbujemy albo obowiązki domowe, albo relacje z małżonkiem, albo w jakiś inny sposób grzeszymy uczynkiem lub zaniedbaniem, ale się modlimy, ale chodzimy do kościoła, ale coś tam i coś tam. To byli właśnie faryzeusze, nie? Że oni oddawali dziesięciny z mięty i kopru, no ale zaniedbywali to, co jest ważniejsze w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie, wiarę. Czyli trzeba być świadomym, co jest najważniejsze w naszej wierze, jaka jest hierarchia tych akcentów, tematów. I słuchajcie, jak inaczej się tego nauczyć, jeśli nie czytając Słowo Boże. Nie? Już widzimy, już się uczymy od Jezusa miłość, sprawiedliwość. Nie tam dziesięcina, jakieś przepisy odnośnie przysięgania, coś tam. To są takie obrzędowe przepisy. Sprawiedliwość, wiara, miłość. To są ważne sprawy. O właśnie, ślepi przewodnicy, przecedzacie komara, a połykacie <laughs> wielbłąda. Się śmieję, bo moja mama świetnie parafrazuje ten werset, tak go zaostrza i mówi o pewnych zachowaniach, że to jest przecedzanie komara w celu połknięcia <laughs> wielbłąda. <laughs> Czyli, że ktoś specjalnie przecedza komara, czyli zajmuje się takimi szczegółami, żeby czuć się tak sprawiedliwym i tak mieć zajęty umysł, żeby móc połknąć wielbłąda. Czyli to jest w pewnym sensie, może jakoś tam w podświadomości, ale celowe działanie, celowe przecedzanie komara w celu połknięcia wielbłąda. Że polecam. To jest taki nasz mem, świetne hasło, możecie je ukraść i stosować. No i znowu, jesteście jak groby pobielane, które na zewnątrz pięknie wyglądają, a wewnątrz są pełne trupich kości i wszelkiej zgnilizny. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. Ten werset dwudziesty ósmy aż sobie zapisałem, że może w przyszłości będę się uczył następnych wersetów na pamięć, to wtedy się nauczę też tego, bo to do mnie przemówiło jako takie podsumowanie tego rozdziału i tych wszystkich zarzutów Jezusa i odnoszę to do siebie. Traktuję to jak takie dodatkowe pytanie do mojego rachunku sumienia. Czy mój wizerunek, który tworzę, jest spójny z tym, kim naprawdę jestem? Czy to nie jest przypadkiem tak, że tworzę wizerunek świętego człowieka, a przynajmniej takiego, który kocha Pana Jezusa, a potem we wnętrzu jest jakaś zgnilizna, której ja się nie pozbywam, nie? To jest bardzo ważne pytanie, które każdy musi sobie zadać. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. Zobaczmy gniew Chrystusa Pana, Syna Bożego, który nie przechodzi obojętnie wobec takiej postawy człowieka. Bogu się to bardzo nie podoba i wytyka ci to dzisiaj, jeśli masz z tym problem, a pewnie każdy ma w jakimś małym stopniu. Wydajesz się ludziom sprawiedliwy, ale czy naprawdę taki jesteś? Czy naprawdę taki jesteś, jak ludziom się przedstawiasz? No, dobre pytanie, przeszywające, jeśli się tak naprawdę zastanowisz szczerze nad tym, nie? I zobaczcie, jak Jezus <laughs> mocno do nich mówi: gady, żmije, jak ujdziecie wyroku skazującego was na piekło. Jezus mówi: zaprawdę powiadam wam, wasze pokolenie odpowie za to wszystko. I po kilkudziesięciu latach, w roku siedemdziesiątym mamy zburzenie Jerozolimy, no i dużo ofiar śmiertelnych. Także Jezus zapowiada jakąś taką normalnie karę boską. Straszne, co? Jeruzalem, Jeruzalem, który zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy zostali posłani do ciebie. Ileż to razy chciałem zebrać twoje dzieci, jak kokosz zbiera pisklęta pod swoje skrzydła, a nie chcieliście. I tutaj Bóg samego siebie pokazuje jako kokosz, czyli jako matkę. Więc, tak jak powiedziałem w jednym filmie, Bóg jest nie tylko naszym ojcem, ale i matką, co jest piękne. Więc Panie Jezu i Duchu Święty, Ty, który w nas dokonujesz prawdziwej pracy, pomóż nam, żebyśmy nie byli hipokrytami, żebyśmy nie byli jak groby pobielane, z zewnątrz piękni, ale wewnątrz pełni zepsucia. Pomóż nam w tym, Panie, wskaż nam, co dokładnie się Tobie nie podoba w naszych wnętrzach, w naszym postępowaniu, którego nikt nie widzi i którego nie musimy ludziom relacjonować i raportować. Jacy jesteśmy, kiedy nas nikt nie widzi? Jacy jesteśmy naprawdę? Przyjdź, Duchu Święty, poucz nas o grzechu i przemień nasze wnętrza, żebyśmy byli uzdolnieni przez Ciebie do pełnienia dobrych czynów i do bycia naprawdę świętymi, tak żeby wszyscy widzieli to światło i chwalili naszego Ojca, który jest w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dzięki Wam bardzo za obecność. Dziękuję za wsparcie finansowe. Kocham Was. Do zobaczenia następnym razem, który nie wiem kiedy będzie.